Jeden ze sposobów leczenia cukrzycy to jest dieta.
I to jest niestety podstawa i to jest najtrudniejszy element.
Odpowiednia dieta przede wszystkim.
Odpowiednia dieta, dokładnie.
Mhm.
Nasi pacjenci, pacjenci bardzo często uważają, że wiedzą wszystko na temat diety. Unikają rzeczy, które tak naprawdę w cukrzycy nie mają większego wpływu na poziomy cukru. Natomiast zajadają się pieczywem, ryżem, uważając, że jest to dieta lekkostrawna, jak najbardziej wskazana. My tutaj próbujemy pacjentom przekazać, które produkty mają wysoki indeks glikemiczny, które będą generowały poczucie głodu, te, które na dłuższą metę będą zabezpieczały pacjenta, jeżeli chodzi o stężenie glikemii, nie dając pików wysokich cukrów we krwi. Tutaj zawsze w odwodzie stoją nasze panie dietetyczki. To są panie, które obecne są na każdym posiłku. Lansujemy zawsze pięć posiłków na dobę. Odstępy między posiłkami są dwa i pół do trzech godzin maksymalnie. Posiłki są tak bilansowane, żeby pacjent otrzymywał odpowiednią dawkę węglowodanów złożonych, białek, tłuszczy. Zwracamy uwagę, żeby tłuszcze miały odpowiednią ilość kwasów omega trzy, kwasów omega sześć i uwzględniamy odpowiednią ilość błonnika. Wiemy też, że gro pacjentów ma już zaawansowaną chorobę nerek i to są chorzy, którzy wymagają innej diety. Tutaj musimy zwrócić uwagę na ilość białka. Musi być to białko nieobciążające nerki. Są to głównie białka z grupy roślinnych białek. I oczywiście tutaj również jest to przygotowywane bądź przez lekarzy u nas pracujących, bądź przez panie dietetyczki. Są dwie metody postępowania. Możemy oczywiście przygotować gotowe posiłki dla pacjentów, którzy bardzo często korzystają z takiej opcji, ale jest to rodzaj lenistwa. Bardziej prosimy, żeby pacjent sam sobie skomponował to, co w jego ocenie jest dietetycznym posiłkiem, to tak, zdecydowanie.
Czyli uczycie układania diety.
Natomiast potem okazuje się, że na talerzu znajduje się połowa niedopuszczalnych produktów, bądź są one w za dużych ilościach.
Osoby, które u Państwa przebywają, sami mogą sobie skomponować posiłek, mogą spożyć przede wszystkim u Państwa bardzo pyszne potrawy.
Tak, to prawda. My mamy potrawy serwowane pod postacią stołu szwedzkiego. Każdy może sobie dobrać to, co mu odpowiada. Może jednocześnie, z jednej strony może zweryfikować swoje nawyki żywieniowe, ale z drugiej strony można też przekonać pacjenta, że to, co jest mu najbliższe, co mu najbardziej smakuje, tak naprawdę może być przygotowane w odpowiedni sposób i nie będzie szkodziło. Jednocześnie zawsze podkreślamy, że pacjent z cukrzycą to nie jest pacjent, którego dieta alienuje ze społeczeństwa, wręcz przeciwnie, to jest ktoś, kto powinien nieść informacje dla swoich najbliższych, dla swojego otoczenia, jak dieta zdrowa wygląda, bo dieta pacjenta z cukrzycą to jest po prostu zdrowa, pełnowartościowa dieta, którą powinien stosować każdy z nas. Biorąc pod uwagę skalę zjawiska, bo my tak szacujemy, że co dziesięć sekund jedna osoba umiera z powodu cukrzycy, dwie następne na tą cukrzycę zapadają, więc musimy sobie zdawać sprawę z tego, że gro osób z naszego najbliższego środowiska na cukrzycę zapadnie bądź już, już cierpi. I są to osoby, które powinny mieć właśnie wylansowaną odpowiednią dietę.
Pacjent, który chce się nauczyć tej diety, jest u Was na, w restauracji. Czy wówczas, wybierając potrawy, już może też skorzystać z, z pomocy dietetyka, bo na przykład ma wątpliwości, czy może zjeść tą potrawę, a nie inną?
Tak, mamy wielu pacjentów, którzy idą na własną rękę i potem przychodzą do mnie i po fakcie już mówią, niestety miałem wysoki poziom cukru, co się stało, bo zawsze pacjent prowadzi tak zwany wywiad żywieniowy, czyli spisuje na karteczce, co w danym dniu zjadł, ale jest też gro pacjentów, którzy korzystają ad hoc z poradnictwa pani dietetyczki, która jest zawsze obecna na każdym posiłku i służy głęboką, rzetelną wiedzą.